Witamy wszystkich, to hardkorowa ekipa dzisiaj. Trening dopiero zrobiliśmy, także jest pompa i zapraszam wszystkich trzeciego grudnia. To będzie gdzie?
Na Stadionie Narodowym.
Tak, MotoMikołajki, Fundacja Jednym Śladem. Proszę się dołączyć tam, możecie przynieść jakieś prezenciki.
Słodycze, pieniążki, będzie kwesta.
Dokładnie. I będziemy tam pomagać.
Dzieciom z domu dziecka. A później jedziemy na Plac Zamkowy, gdzie będziemy budować wielką choinkę z ludzi.
Także, żeby lipy nie było, zapraszamy tam z motorami, jak macie, jak nie macie, to możecie na koniu przyjechać. A my, chłopaki, jedziemy już na stejka. Może zjeść jakiegoś. <laughs> Pieniądze prawdziwe muszą być, a nie jakieś...
Nie małe pieniążki, duże pieniądze.
Nie, nie, malutkie pieniążki to tam gruby.
Gruby hajs.
O, właśnie, o to chodzi.
Gruby hajs, tak jest. Grube steki, grube.
Właśnie, na stejki trzeba. Nie, nie dla nas, dla dzieci też stejki trzeba.
Końcu
A tam na cukierki to to.
Obowiązkowo. O!
Nie. <laughs> Dobra, jedziemy, chłopaki.
Dobra, jeszcze tylko fotkę.